Dzisiaj jesteśmy akurat w naszym centrum szkoleniowym w Nadarzynie, gdzie odbyło się szkolenie dla wykonawców z Warszawy i okolic Warszawy. Na szkoleniu również byli nasi szkoleniowcy, doradcy techniczni, którzy prowadzili część techniczną, pokazywali, jak zamontować msystem na ścianie, suficie, poddaszu, specjalnie naszykowane boksy dla wykonawców.
Pracuję na msystemie od dłuższego czasu, w sumie od początku, jak on zaczął istnieć, dziś od 18 roku. Bardzo łatwo się pracuje, jeśli to jest rynek wtórny, w którym każdy centymetr jest bardzo ważny dla nas i tak samo dla naszych klientów. On sprawia, że możemy wykorzystać do maksimum możliwość danego pomieszczenia.
Super szkolenie, tak, dużo potrzebnych informacji, tak, dużo, że tak powiem, wiedzy można było wyjąć w sumie z tych wszystkich, że tak powiem, informacji, które były tutaj przekazane przez wspaniałych instruktorów, tak, więc nic dodać, nic ująć.
Stelaż czy msystem, co jest szybsze? Ja bym tutaj nie generalizował, bo tu trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Zazwyczaj, gdy robimy to porównanie, robimy to w oparciu na to, że na stelażach pracujemy od 5, 10, 15 lat. No to w tym momencie msystem zawsze jest pokrzywdzony, bo to jest dla niektórych nowość. No to w tym momencie faktycznie może być problem, ale jeśli dalibyśmy to żółtodziobowi, no to w tym momencie msystem ma istotną przewagę, bo mamy w jednym opakowaniu gotowe tak naprawdę co potrzeba. Nie musimy pamiętać, że trzeba zrobić UDK, czy taśmę akustyczną, jakie rozstawy łączników. Wszystko jest też w instrukcji, która jest w paczce M-Systemu, więc pod tym względem jest dużo szybciej i regulacja też jest łatwiejsza, bo w tym momencie na zasadzie wkręć, wykręć, regulacja S-ów, a wieszaków obrotowych, noniuszy, to już nie jest takie proste. Tu trzeba już mieć trochę doświadczenia.
Ja już akurat pracowałam na msystemie, ale dużo też ciekawych nowych rzeczy się dowiedziałam. Dużo łatwiej jest moim zdaniem uzyskać poziom niż właśnie profile obrysowe i kręcenie dalej profili głównych. Duży wybór tego, że możemy się obniżyć bardzo mało od istniejącego sufitu czy podłoża, ale możemy też na dużą odległość, więc jest to bardzo elastyczny system. Podłogi to nowość, więc bardzo się cieszę, że miałam okazję teraz na tym popracować, zobaczyć, jak to wygląda. Też bardzo cenna wiedza od instruktora, także polecam każdemu.